Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z rozkładem na obecną chwilę. Już nie będę tutaj tytułowała, dlatego że jest to po prostu ogólna energia dla Ciebie, którą dzisiaj dla Ciebie tutaj karty, że tak powiem, przekażą. Natomiast nie będziemy tutaj nadawać żadnego tytułu, bo po prostu jest to bardzo ogólne czytanie i ogólny temat. Dobrze, moi drodzy, ogólne bieżące energie. Moi drodzy, do wyboru macie trzy opcje. Mamy trzy karty do wyboru. Pierwsza grupa to jest, no ja nazywam tą kartę Feniks. Dla mnie to jest odrodzenie, to jest Feniks, to jest przepiękna karta, bardzo wzniosła karta, więc ja w taki sposób ją odbieram. Druga karta to jest taki, powiedziałabym, bardzo ona mi przypomina kartę pustelnika, dlatego że są podobne barwy i właśnie jest podobna tutaj tematyka. No i trzecia karta to jest para zakochanych, którzy grają w szachy, więc tak Wam zobrazowałam te karty, ale decyzja ostateczna należy do Was, więc teraz prosiłabym, żebyście wybrali swoją kartę. No dobrze, w takim razie zaczynamy od jedynki. Te dwie pozostałe karty ja sobie już tutaj odłożę. Dobrze, moi drodzy, pierwsza karta, czyli nasz Feniks. Aha, od razu powiem, że trzecia grupa ma o jedną kartę więcej, bo tak wyszło, więc tak wzięłam. Dobrze, pierwsza karta, pierwsza grupa to Paź wody, rycerz ziemi i pustelnik. Tutaj jest informacja, którą usłyszałam: pozostań sobą. Czyli żebyś nie dał sobie narzucić pewnych wzorców, ideałów i przede wszystkim nie wiem, postaw, które nie są Twoje. Tutaj oczywiście tyczy się to różnych płaszczyzn, dlatego że mogą być to osoby w Twoim najbliższym otoczeniu, które chcą Cię do czegoś zmusić albo jak gdyby włożyć w Twoje usta pewne opinie, pewne jakieś tam idee. Natomiast też mogą być takie, powiedziałabym, bardzo ogólne, społeczne tutaj zasady, prawda? Czyli jak gdyby większość robi tak, to Ty też musisz. Nie, ty musisz być ty musisz. Ty powinieneś być sobą i tak naprawdę powinieneś do samego końca wierzyć sobie i mieć jak gdyby ugruntowane Twoje własne opinie i idee. Więc tutaj jak gdyby pierwsza informacja od razu, którą usłyszałam, pozostań sobą. Czyli nie zmieniaj się, pozostań sobą. Generalnie chodzi o to, żebyś nie zmieniał się pod naciskiem pewnych wpływów, które nie są Twoje, tak? Które są z osób z zewnątrz bądź z pewnych takich rzeczy, które nie powinny w ogóle na Ciebie wpływać. Dobrze, co tutaj jeszcze widać? Przede wszystkim kolejna informacja jest taka, że tak naprawdę może przyjść do Ciebie lepszy pieniądz. Ciężko mi powiedzieć, w jakim okresie, dlatego że my tutaj nie będziemy się ograniczać do czasowości. Natomiast rycerz ziemi zawsze pokazuje duże szanse na to, że będzie lepiej finansowo i po prostu mogą być tutaj pewne zasoby, które otrzymasz, a które jak gdyby poszerzą Twoją, jak to powiedzieć, no Twój portfel, tak? Będziesz miał bardziej wypukły portfel, no w ten sposób. Natomiast, moi drodzy, w Paziu Wody powiedziane jest, żebyś starał się być bardziej empatyczny i pomocny osobom, które tego potrzebują. I to mogą być różne osoby. To może być ktoś, kto potrzebuje Twojej dobrej rady, Twojej pomocy. Może ktoś, kto jak gdyby oczekuje, że go wesprzesz, że mu, nie wiem, w czymś pomożesz tak czysto fizycznie, jeżeli chodzi o jakieś czynności codzienne. Natomiast tu jest zdecydowanie informacja, bądź bardziej empatyczny i pomocny, jeżeli wymaga tego sytuacja. Czyli typowo takie prospołeczne zachowania, tak? Empatia, takie ciepło, takie, że tak powiem, skierowanie również na innych ludzi, a nie tylko na siebie. Wiecie, zazwyczaj każdy z nas uniwersalnie takie wartości przyjmuje i z takimi wartościami żyje, ale jeżeli się tak zastanowić, no to z tą pomocą bywa różnie, prawda? Nieraz nam się udaje komuś pomóc, a nieraz po prostu no jakoś tak wychodzi, że zawsze uważamy, że ktoś inny pomoże, a my akurat nie robimy nic. Natomiast tutaj jest powiedziane, żebyście rzeczywiście tutaj postawili na empatię i na pomoc osobom potrzebującym albo zwierzakom, prawda? Zwierzaki też potrzebują, zwierzaki też czują, też żyją i też jak gdyby oczekują od nas tej pomocy, bo przecież same nie zrobią nic, prawda? Więc też jak gdyby wyczucie na wyczulenie, można powiedzieć, wyczulenie na osoby potrzebujące i na takie, które same sobie nie są w stanie pomóc. Moi drodzy, w karcie pustelnika powiedziane jest to, Żebyś przede wszystkim... Tu jest taka refleksja, autorefleksja, dlatego że jest nawołanie do tego, żebyś zastanowił się, jakie doświadczenia życiowe dotychczas w życiu zrobiłeś, nie zrobiłeś, jakie dotychczas w życiu doświadczenia zdobyłeś i żebyś po prostu był tego świadom i żebyś sobie to przypomniał. Jakie życie dało Ci doświadczenia, jakie dało Ci lekcje, jakie lekcje udało Ci się przejść, co Cię wzmocniło, a co jak gdyby jest cały czas w przepracowywaniu. Czyli to jest taka typowo autoanaliza, można powiedzieć. Oczywiście pod kątem tego, co ja powiedziałam, bo tutaj są konkretne rzeczy wymienione. Natomiast nieraz się po prostu opłaca zdać sobie sprawę z tego, w jakim procesie jeszcze jesteśmy, który został nieukończony pod względem pewnych lekcji, w których na przykład tkwimy, ale one nie mają jeszcze końca, a jakie lekcje już zdobyliśmy i możemy się poszczycić fajnym doświadczeniem, które nas, że tak powiem, obroni na przyszłość przed takimi rzeczami, które są właśnie w kwestii tego, co tematu, który ojej, się zagmatwałam. Doświadczenia, które przede wszystkim nas uchronią w przyszłości od podobnych sytuacji, żeby nie było podobnych albo takich samych zakończeń. Dobrze, moi drodzy, szybciutki przekaz, tutaj nie ma co się zastanawiać, dlatego że bieżące energie i bardzo konkretne tutaj odpowiedzi. Przechodzimy do naszego pustelnika. Ja go nazywam pustelnikiem, bo on mi bardzo, ale to bardzo przypomina kartę pustelnika. Dobrze, trzecia grupa przed nami, patrzymy. Czwórka powietrza, dziewiątka ziemi i piątka powietrza. Przede wszystkim postaw na odpoczynek i regenerację. Być może sam to czujesz i sam o tym wiesz, ale być może tego nie wiesz albo udajesz, że tego nie wiesz. Moi drodzy, ciała nie oszukacie, psychiki nie oszukacie. Jeżeli przedobrzycie, to tak naprawdę ciało w pewnym momencie powie dość i położy cię do łóżka. Nie wiem, czy byś tego chciał, dlatego że zazwyczaj na co dzień mamy pełno planów, pełno, pełno rzeczy do załatwienia, więc raczej tutaj bym stawiała na to, żeby dogadać się z tą kartą czwórki powietrza i przede wszystkim unormować swoje siły i unormować jak gdyby wydatkowanie energii. Czyli postaw tutaj na regenerację, postaw na to, żeby pamiętać o siłach witalnych, żeby je po prostu doładowywać wtedy, kiedy jest na to potrzeba. Postaw na odpoczynek, postaw na to, żeby się relaksować. Wiecie, to nie jest żadna, powiedziałabym, Jaka to jest cecha? To nie jest żadna próżność, dlatego że takie rzeczy są nam naprawdę potrzebne. I powiem szczerze, że one są równie ważne, jak już powiedzmy sobie i przyrównajmy, jak inne potrzeby fizjologiczne nawet. Więc uważajcie na takie rzeczy, żeby ich nie zaniedbać, bo jeżeli zaniedbasz, to później ciało odmówi ci posłuszeństwa, a tego byś nie chciał. Dziewiątka ziemi. Dziewiątka ziemi mówi o tym, żebyś, o właśnie, wiecie co ja teraz usłyszałam? Postaw na zieleń, postaw na kolor zielony, czyli otaczaj się kolorem zielonym, chyba że nie lubisz, no ale warto by było po prostu spróbować współgrać z tym kolorem zielonym, tym bardziej, że mamy różne odcienie tego zielonego, butelkowa, jakaś taka zieleń trawiasta, albo zieleń taka jasna, więc wiecie, no są jakieś ustępstwa, na które możecie iść, albo pewne kompromisy co do tego koloru. Natomiast też otaczaj się zielenią. Tutaj tak mocno bije ta zieleń i ta, powiedziałabym, natura, ta przyroda. Bardzo mocno to, moi drodzy, teraz usłyszałam i poczułam. Więc tutaj jest powiedziane, żebyś współgrał z naturą, żebyś jeszcze wykorzystał ten czas, bo wiecie, astrologicznie to my jeszcze jesteśmy w lecie, prawda? 21 września bodajże jest wiosna astrologiczna i powiedziałabym, że też jak gdyby zależy dużo od temperatur, ale pamiętajcie, że wchodząc w jesień też wchodzimy jeszcze w porę, gdzie możemy korzystać z tej natury. Te piękne kolory, te piękne szeleszczące liście, te parki pełne, pełne barw. Naprawdę to jest, można powiedzieć, terapeutyczna pora roku, która bardzo dobrze może wpłynąć na Twoją psychikę, jeżeli nauczysz się czerpać z niej korzyści, jeżeli nauczysz się być uważny, jeżeli nauczysz się po prostu z nią obcować i z nią współgrać. Bo moi drodzy, natura da Ci, że tak powiem, solidną terapię, da Ci relaks, da Ci odpoczynek, da Ci odprężenie i za to nic nie płacicie, więc macie coś w zasięgu ręki, a podejrzewam, że połowa z Was z tego nie korzysta. Więc moi drodzy, tutaj nastawienie na naturę, na roślinki, na wszystko, co powiedziałabym, można, że tak powiem, samemu hodować albo postawić sobie na parapecie, albo kolor zielony, tak? Otaczaj się kolorem zielonym. Jeżeli lubisz, to masz z głowy, bo możesz sobie przekładać te barwy zielone na jakie tylko chcesz, a jeżeli nie lubisz, no to być może trzeba się przełamać albo, no tak jak mówię, no jest kilka barw tego zielonego. Można iść na ustępstwo, można iść na kompromis, można coś tam dla siebie, że tak powiem, znaleźć. Więc to jest kolejna informacja dla Was. No i piątka powietrza. Piątka powietrza, już Wam powiem, co ona Wam w takim tutaj kontekście chce powiedzieć.
To jest taka też refleksja. Właśnie w jedynce mieliśmy trzecią kartę jako refleksję i tutaj to samo. Zastanów się, jak traktujesz ludzi, zastanów się, jak ludzie Cię traktują, jak przebiegają interakcje pomiędzy Tobą a otoczeniem, czy jest zachowana równowaga w dawaniu i braniu, czy otoczenie jak gdyby doładowuje Cię energetycznie, czy Ty doładowujesz osoby, które są Ci bliskie i są dla Ciebie ważne i co jest dla Ciebie ważne w interakcjach z innym człowiekiem. Oczywiście na różnych płaszczyznach, co innego będzie w damsko-męskiej sytuacji, co innego w koleżeńskiej, przyjacielskiej. To już do Ciebie należy, że tak powiem, pomysł, jak Ty sobie na to odpowiesz. Natomiast ważne jest to, żebyś odpowiedział sobie właśnie na takie kwestie, żeby Cię to przybliżyło do tematu interakcji z innymi ludźmi, bo w ten sposób też możesz zobaczyć, jak Ty funkcjonujesz, tak? W stosunku do otoczenia, jak otoczenie funkcjonuje w stosunku do Ciebie. Nieraz takich rzeczy na co dzień się nie widzi, ale na przykład zachwiana równowaga w dawaniu i braniu. Dopóki gdzieś tam tego nie usłyszysz, dopóki gdzieś tam tego nie przeczytasz, to możesz sobie nie zdawać sprawy, że może być w ogóle zachwiana równowaga w dawaniu i braniu, że ktoś jak gdyby daje z siebie wszystko, wypruwa ostatnie, że tak powiem, dobrze, nie będziemy takich przykładów tu na kanale publicznym mówić. Daje z siebie bardzo dużo, bardzo dużo energii wysyła, a ktoś po prostu ma to gdzieś albo wysyła malutko i w sposób taki, powiedziałabym, który nawet nie jest w stanie doładować tą drugą stronę. Więc powiedziałabym, że tutaj odpowiedzcie sobie sami dla siebie na te pytania, które tutaj postawiliśmy w tej karcie i zobaczycie, do jakich wniosków i przemyśleń to Was zaprowadzi. Dobrze, moi drodzy, to była grupa numer 2. No i trzecia grupa. Już przepraszam, musiałam się napić. Trzecia grupa, para zakochanych nad szachami. I tu są 4 karty, tak jak powiedziałam. W trzeciej wyszły 4, więc wzięłam 4. Zawsze tak robię, dlatego że jeżeli z impetem karta mi wyskakuje, to znaczy, że ma być brana. Dobrze, moi drodzy, król powietrza, dziesiątka ognia, cesarz, trójka wody.
Możesz mieć potrzebę przede wszystkim zaznaczenia się w jakimś środowisku, w jakimś otoczeniu albo zaznaczenia swojej osoby w życiu. Wiecie, o co tu chodzi. Generalnie, być może jesteś osobą, która nie była brana pod uwagę, która miała problemy z tym, żeby przemówić, żeby pokazać się, żeby pokazać swoje zdanie. Natomiast Ty teraz dostajesz jak gdyby takiego przypływu energetycznego, który jak gdyby sam Cię wypycha, żebyś Ty się zaznaczył. Czy zaznaczył w życiu, czy zaznaczył w jakichś tam środowiskach, otoczeniach. Tu chodzi o to, żebyś zaznaczył swoją osobę, bo to Tobie jest potrzebne, prawda? I to nie chodzi o to, żebyś wyszedł zaraz szybko, leciał do programu telewizyjnego, żeby Cię zobaczyli. Nie, chyba że masz takie aspiracje, ale tutaj bardziej chodzi o co innego. Żebyś Ty zaznaczył siebie poprzez całą Twoją postawę, całą Twoją osobowość i całą Twoją osobę w tych sytuacjach, w której masz na to ochotę i gdzie czujesz, że musisz to zrobić. Tak jak powiedziałam, być może byłeś na jakimś zebraniu, chodzisz od roku na zebrania i nigdy nie masz, że tak powiem, czy okazji, czy na tyle odwagi, żeby powiedzieć w końcu swoje zdanie na forum. Inni się wypowiadają, a Ty jak gdyby tylko odpowiadasz na pytania tak lub nie. Tu jest ważne, żebyś Ty się zaznaczył. Tylko Ty się zaznaczasz, bo Ty tego potrzebujesz, a nie żeby zabłysnąć, żeby pokazać, co to nie ja. To wychodzi z Twojego wnętrza i to jest związane z taką, powiedziałabym, zdrowotnością psychiczną, prawda? Każdy człowiek potrzebuje przynależeć do jakiejś grupy. Każdy człowiek potrzebuje, żeby go słuchano, żeby go zauważano. I być może pewne deficyty w tej kwestii są w Twoim życiu i teraz należałoby po prostu je nadrobić, jeżeli masz na to ochotę, nic na siłę. Ale tutaj ta karta mówi: zaznacz się, zaznacz swoją osobę, zaznacz swoje zdanie, zaznacz swoją opinię. Więc to jest dla tych, którzy mieli to akurat dzisiaj usłyszeć. Dziesiątka ognia. Nie forsuj swojego ciała, uważaj, co robisz, jeżeli robisz rzeczy, które obciążają Twój organizm. Moi drodzy, jakie rzeczy obciążają organizm? Takie uniwersalne to my znamy, tak? Alkohol, papierosy, tłuste jedzenie, fast foody i tak dalej. Natomiast są też rzeczy, które nie są jak gdyby wśród tych, które wymieniłam, ale obciążają chociażby Twoją psychikę. Jakieś takie cały czas wspominanie rzeczy złych, siedzenie w energii, która dawno już powinna odejść, a cały czas Ty w niej siedzisz. Nie idziesz w nowe, tylko siedzisz w starym miejscu i tak naprawdę nic tam Cię nie czeka, ale Ty siedzisz. Co jeszcze? Niewiara w siebie, tak?
Brnięcie i bycie cały czas w toksycznych sytuacjach, relacjach, miejscach i powiedziałabym, że to też jest coś, co Cię obciąża, dlatego że to nie jest zgodne z takim, powiedziałabym, zdrowym podejściem do funkcjonowania na co dzień. Więc tutaj ważne jest to, żebyś po prostu z tego wyszedł i żebyś na początku sobie zdał z tego sprawę, no bo jeżeli na przykład Ty nie widzisz jeszcze tego, że są takie rzeczy w Twoim życiu, no to jak masz zadziałać, jak nie widzisz? Natomiast tutaj też chodzi o samoświadomość, o to, żeby być na tyle świadomym i obserwującym to, co się dzieje wokół Ciebie i co jest związane z Twoją osobą, żeby zauważyć takie detale w momencie, kiedy one są ważne zauważenia. Więc to jest kolejna informacja dla Ciebie. No i uważaj na stres, no ale to jest też uniwersalne, prawda? Stres teraz w naszym życiu jest na porządku dziennym i wszyscy jak gdyby już żyją jak gdyby rutynowo z tym stresem, a proszę pamiętać o jednym, że stres, codzienne życie w stresie nie jest naturalnym, że tak powiem, nie jest naszą naturalną zasadą w życiu. To jest coś ponadnaturalne, czyli to nie jest nic dobrego, tylko to jest coś, co jest toksyczne. Więc to nie jest tak, że każdy ma stres, bo we wszystkich firmach jest tak, a nie inaczej. Nie. Jeżeli żyjesz w stresie, to nie żyjesz w naturalnych, bezpiecznych i powiedziałabym takich, jakie powinny być warunkach życia dla jednostki. Więc trzeba eliminować stres, a nie uważać, że on jest wpisany w rutynę naszego życia. Teraz cesarz. Cesarz mówi o tym, że jeżeli masz, powiedziałabym, rolę kierownika, lidera i tak dalej, to uważam, że dość dobrze będziesz się w niej sprawdzał, albo ty doskonale się na to nadajesz, tak? Do tego nadajesz. Natomiast karta cesarza mówi też o tym, żebyś zastanowił się, czy wszystkie struktury w Twoim życiu są odpowiednie dla Ciebie. Czy być może nie należy przeorganizować niektórych sfer w Twoim życiu, żeby były jak gdyby łatwiejsze, żeby były jak gdyby bardziej, powiedziałabym, przemyślane. Wiecie, to, co się sprawdza przez lata, nie znaczy, że w tym momencie jeszcze też będzie się sprawdzało. My jesteśmy po to, żeby jak najlepiej organizować swoje życie dla samych siebie, tak? I dla naszych rodzin, ale mówimy teraz o jednostce. Więc generalnie tutaj jak najbardziej możesz modyfikować pewne sfery w swoim życiu, jeżeli wiadomo, że ty dorastasz, ty się starzejesz, ty masz więcej lat niż na przykład 6 lat temu i wtedy miałeś taką organizację życia, tak ta twoja sfera wyglądała. A teraz możesz zgodnie z tym, że się rozwijasz, że dojrzewasz, że dorastasz albo że się starzejesz, masz prawo zmienić tą sferę, inaczej zorganizować, zmienić struktury. Więc tutaj być może trzeba się nad tym zastanowić, czy w jakiejś sferze nie trzeba by było zmienić organizacji.
Trójka wody. Trójka wody mówi o tym, żebyś, jak to powiedzieć, żebyś nie uciekał od towarzystwa i od ludzi. Natomiast to jest dla osób, które rzeczywiście tak robią i są takie troszkę wyobcowane i no trochę stronią od tego towarzystwa. Natomiast trójka wody dla osób, które powiedzmy są w takiej normie towarzyskości na co dzień, mówi o tym, że zastanów się, czy masz w swoim życiu bliskich znajomych bądź bliskich przyjaciół, na których możesz polegać i którzy są dla siebie bardzo wartościowi. To jest kwestia takiej, jak już powiedziałam, w pierwszej i w drugiej grupie mieliśmy ostatnią kartę, taką totalną autoanalizę. I tutaj też ta trójka wody chce Ci uzmysłowić, żebyś sobie zastanowił się nad tym, czy w Twoim życiu przede wszystkim dopuściłeś tak blisko niektóre osoby, żeby mianować ich, nie wiem, na przyjaciół, na znajomych, ufasz im, jesteście wartościową, powiedziałabym, znajomością, czy tak naprawdę masz bardzo powierzchowne relacje znajomych, nie masz przyjaciół. Tutaj należy się zastanowić, bo wiecie, generalnie każdemu z nas jest co innego potrzebne. Jeden lubi głębokie relacje, dlatego że tam się odnajduje i dopiero to jest dla niego właśnie ta właściwa relacja, a inny nie pozwoli innym ludziom tak blisko się do siebie zbliżyć i ma tylko znajomych albo po prostu osoby, które powierzchownie są jego kolegami, koleżankami. Więc dla Ciebie to jest do przemyślenia i to jest taka właśnie takie zadanie na, powiedziałabym, autoanalizę, zdecydowanie. Dobrze, moi drodzy, to by było w takim razie na tyle, jeżeli chodzi o nasze bieżące czytanie. Jeszcze zostały mi dwa miejsca na jutrzejszą pełnię, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam Was do kontaktu mailowego oliana777@wp.pl. Pozdrawiam serdecznie.